Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj na kanał wpływa H M S Victory w edycji limitowanej od COBI. dwa tysiące sześćset siedem elementów i siedemset złotych bez dziesięciu groszy to jest cena na stronie COBI, no ale ten zestaw znajdziecie tylko tam, bo jest to edycja limitowana, czyli edycja, w której dodatkowo znajdziemy taki bonus w postaci kolumny Nelsona, więc mamy tutaj dwie figurki admirała Nelsona, taką normalną i taką w formie posągu. Jeśli chodzi o sam zestaw, widziałem jego prototypy, kiedy zwiedzałem fabrykę COBI i już wtedy no, grzałem się na niego jak szczerbaty na suchary, nie ukrywam. Mamy tutaj też materiałowe żagle, na które też bardzo mocno liczę, bo choćby w tym rzymskim okręcie rzeczywiście mieliśmy do czynienia z takim materiałem, który był jakby... To wyglądało jak taki woskowany, wzmocniony papier, ale to był jakiś materiał taki plastikowy. To było jakieś tworzywo. Tutaj mamy do czynienia z takimi żaglami z materiału. No i jeśli chodzi o ten statek, cóż, jest to dwieście dwudziesta rocznica bitwy pod Trafalgarem. Tam też poległ admirał Nelson. I nie ukrywam, po prostu bardzo na ten model czekałem, chcę go już otworzyć. Mamy tutaj też nowe szalupy, zresztą w ogóle tutaj jest wiele ciekawostek. No to co, otwieramy pudełko, idziemy na stół numer dwa, a potem będę chłonął ten zestaw z każdym klockiem. W pudełku czuć naprawdę bardzo solidne zagęszczenie klocków na każdy centymetr sześcienny. Ono jest po prostu klockami wypchane po brzegi. Zaraz oczywiście sprawdzimy, ile tam mamy worków z krokami budowania, ale zanim to uczynię, odwrócę pudło i sprawdźmy wymiary. sześćdziesiąt i pół centymetra długości, czterdzieści trzy i pół centymetra wysokości od podstawki do flagi. Jeśli chodzi oczywiście o pozostałe informacje, one też tutaj się znajdują, możecie się z nimi zapoznać. Mamy też rzut na model z nieco innej perspektywy. Tutaj jeszcze możemy zobaczyć kolumnę i co istotne, jestem ciekawy tych nadruków przy podstawie, bo rzeczywiście zapowiadają się na całkiem ciekawe i dość szczegółowe. No dobra, wyciągnijmy w takim razie zawartość. I mamy tutaj te spore elementy kadłuba. Prezentują się następująco. Oglądałem je swoją drogą, tylko nie pamiętam, czy w wersji finalnej, czy tylko prototypowej w fabryce COBI, ale tak wyglądają te dwa większe i tak te dwa mniejsze. Jeśli chodzi o separator, w tym wypadku trafił mi się w kolorze czarnym. Mamy tutaj też certyfikat, który wygląda następująco, natomiast to nie jest certyfikat numerowany. Co do instrukcji, o, w ogóle tutaj też możemy zobaczyć obozowisko Rzymian. Mamy instrukcję podzieloną na dwie części z tego co widzę. Jest też worek z żaglami, jest ich całkiem sporo. Jest też worek z olinowaniem, no a samych worków mamy tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Idę to poskładać i zaraz będziemy wypływać w morze.
Po pierwsze, uważam, że wykorzystanie gotowych elementów kadłuba to bardzo dobry pomysł, bo gdyby nie one, to model miałby o wiele więcej elementów, gdyby to wszystko trzeba składać z pojedynczych klocków i pewnie cena byłaby o wiele wyższa. Po drugie, składanie zawartości worków numer dwa i trzy, czyli to są te elementy, które pozwalają nam na złożenie większości dział, to jest naprawdę niezła lekcja cierpliwości, bo składamy wielokrotnie bardzo podobne elementy. No i po trzecie, zawartość worka numer siedem, kiedy montujemy żagle, kiedy montujemy olinowanie, to lekcja cierpliwości numer dwa. Ale poza tym H M S Victory bardzo mi się podoba. Muszę wam się przyznać do tego, że nie liczyłem w trakcie składania, czy mamy tutaj sto cztery działa, czyli tyle, ile rzeczywiście jest w oryginale na trzech pokładach H M S Victory, ale zakładam, że skoro jest to model na licencji, to pewnie i to się zgadza. No, nie będę teraz liczył, bo zdecydowanie materiał trwałby za długo. W ogóle zacznijmy może od podstawki. Ta oczywiście jest wpinana w model od spodu, no i mamy tutaj wszelkiej maści istotne oznaczenia. Prezentuje się to naprawdę spoko i oczywiście wiecie, to ma wyglądać tak, jakby ta podstawka była wykonana z drewna. Zdecydowanie na plus, choć brakuje mi tutaj jednej rzeczy, jakiejś takiej wysepki, która byłaby nieco wysunięta, gdzie moglibyśmy umieścić figurkę Nelsona. Zdecydowanie tego mi brakuje. No ale może sobie też to zmodyfikuję, bo ja w ogóle mam kilka pomysłów na modyfikację tego modelu i po prostu chyba to uczynię. Co do tego, jak prezentują się te działa na burtach. Zdecydowanie robi to robotę, mnie to się podoba i zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj całą masę nadruków, których można nie dostrzec na pierwszy rzut oka, z tego względu, że jest tutaj dużo czarnych i żółtych klocków, no ale zwróćcie uwagę na to, że choćby te elementy czy te elementy mają nadruki i po prostu to się bardzo dobrze wtapia w otoczenie. I oczywiście okręt jest gotowy do tego, żeby zaatakować lub też się bronić, w zależności od okoliczności. Ale jeśli szukacie więcej nadruków, bardzo drobnych, no to te znajdziecie w tym miejscu. I tutaj jeśli chodzi o nadruki, one są bardzo drobne. Pamiętajcie, że to są naprawdę niewielkie elementy, bo te skosy czy też tajle, które tutaj się pojawiają, są po prostu elementami naprawdę niewielkich rozmiarów i umieszczenie tych wszystkich detali jeszcze na zagięciach, no też nie jest na pewno łatwe. Odsyłam Was do materiału z fabryki COBI, tam możecie zobaczyć, jak powstają wszystkie nadruki przy użyciu silikonowych tamponów. Co istotne, mamy tutaj też bardzo fajne nadruki na kolumnie Nelsona, ale te pokażę Wam nieco później. No i wydaje mi się, że jeśli chodzi o oględziny z tej strony, to jeszcze możemy przesunąć się na dziób, tylko tutaj też wiele elementów zasłaniają żagle. I właśnie to jest jeden z moich pomysłów na modyfikację. Zastanawiam się, czy po prostu nie przygotować sobie tego okrętu w takiej formie, żeby żagle były zwinięte, no bo dzięki temu po prostu będę miał o wiele lepszą ekspozycję. No to co? Idziemy na górny pokład i zobaczmy, co tam się znajduje.
Zawartość worka numer siedem to nie tylko żagle i olinowanie, ale przede wszystkim maszty, które musicie zbudować z dość drobnych elementów, bo nie ma tutaj dużych gotowych odlewów, tylko po prostu to wszystko tworzycie sobie z mniejszych klocków. Ale jeśli chodzi o olinowanie i o żagle. Żagle bardzo mi się podobają, jeśli chodzi o materiał, natomiast one nie są naprężone. Tyle, że z drugiej strony one się naprężają w momencie, kiedy dmucha w nie wiatr i kiedy statek płynie. W tym momencie statek jest w takiej pozycji statycznej. Jeśli chcielibyście sobie to ponapinać, oczywiście jest taka opcja, bo można to wszystko mocniej ponaciągać, no ale wiecie, każdy chyba może mieć inny pomysł na ekspozycję tego modelu i serio, ja bardzo mocno rozważam to, żeby żagle nie tyle zdemontować, co je po prostu pozwijać, poowijać linami i wydaje mi się, że to po prostu będzie lepiej eksponowało cały model, bo kiedy patrzycie na niego z większej odległości, od razu uwagę na siebie ściągają żagle. Tutaj też swoją drogą można by je było nieco inaczej ponaciągać, bo one w tym miejscu się luzują i idealnie byłoby tutaj wpiąć elementy, które po prostu będą na tej lince je trzymać. Próbowałem napinać mocniej linkę i po prostu delikatnie się te elementy będą zwijać za każdym razem, więc metodą prób i błędów zrobiłem to w takiej formule. Co może Was też zaskoczyć, ja nie poucinałem tych sznurków z tego względu, że chciałem Wam pokazać, jak ta długość prezentuje się realnie po złożeniu zgodnie z instrukcją. No a tak jak mówię, biorąc pod uwagę modyfikacje, które tutaj planuję zrobić, to zdecydowanie też nie ma sensu tych sznurków obcinać, bo każdy dodatkowy centymetr może się przydać. Zerknijcie jeszcze na te <laughs> naprawdę gigantycznych rozmiarów kotwice, one robią robotę. No i też jeśli chodzi o e, wszelkiej maści liny, które pozwalają nam wchodzić na wyższe sekcje, to są gotowe odlewy, dostajemy takich elementów sześć, wygląda to spoko, jest dość delikatne, no i to już jest naprawdę bardzo mocno powiązane z modelarstwem, bo aż prosi się, żeby to pomalować. Swoją drogą może też się kiedyś za to zabiorę, ale wiecie, no to są po prostu takie e, bardzo dalekie plany. Dobra, co jeszcze mamy na pokładzie? Tutaj oczywiście znajdziemy szalupy, mówiłem wam, że to są nowe odlewy, nie ma możliwości zaglądania pod pokład, więc nic tutaj się nie otwiera, nic się nie rusza. I jeśli chodzi o szalupy, te znajdują się również z tyłu, no i prezentują się następująco. To są dokładnie te same odlewy, które mogliście zobaczyć przed chwilą. To co? Może zerknijmy sobie na kolumnę i przy okazji zobaczymy obie figurki Nelsona. Najpierw figurka, która przedstawia wersję ludzką Nelsona, potem zajmiemy się posągiem. Mamy tutaj bardzo dużo orderów i odznaczeń, jest też ładne nakrycie głowy, no i nie ma ręki. A jeśli chodzi o kolumnę Nelsona, to zwróćcie uwagę na te płaskorzeźby, które pojawiają się z czterech stron. No i jeśli chodzi o wygląd tych nadruków, to uważam, że wyglądają <laughs> naprawdę spoko. I tutaj możemy zobaczyć płaskorzeźbę, która przedstawia śmierć Nelsona, A posąg prezentuje się następująco. Czyli mamy właśnie taką wersję chyba wykonaną z granitu, jeśli się nie mylę, a jeśli się mylę, to piszcie w komentarzach i mnie poprawiajcie. Zdecydowanie fajnie to się prezentuje i uważam, że to jest całkiem sympatyczny dodatek do tej edycji limitowanej, ale i tak najbardziej podobają mi się te płaskorzeźby serio, bo jak na tak małej powierzchni, to wydaje mi się, że ten nadruk prezentuje się bardzo dobrze. Dawajcie znać, co o tym sądzicie. Jeśli interesują Was modele okrętów z klocków, które niekoniecznie muszą pływać pod piracką banderą, to zdecydowanie warto, żebyście rozważyli H M S Victory jako kolejny element Waszych kolekcji. Ja przy składaniu bawiłem się bardzo dobrze, oczywiście za wyjątkiem tych dwóch lekcji cierpliwości. No ale jeśli oczekujecie zadowalającego efektu końcowego, to nie ma to tamto, po prostu musicie przez te dwie lekcje cierpliwości przebrnąć. Ale wydaje mi się, że będziecie zadowoleni, bo po prostu H M S Victory prezentuje się godnie. Jeśli chodzi o kwestię żagli, wydaje mi się, że nie ma tutaj złotego środka, że mimo wszystko po jakie rozwiązania by nie sięgnąć, to po prostu one nie będą idealnie napięte, bo mamy tutaj materiały, które pracują zarówno wszystkie sznurki, które tworzą olinowanie, jak i same żagle. Ale tak jak mówiłem, ja chyba zdecyduję się na modyfikację i te żagle sobie pozwijam i dzięki temu będę mógł eksponować okręt w takiej bardziej pierwotnej formie. Dawajcie znać, co wy sądzicie o tym okręcie, dawajcie znać, czy taka skala jest ok, czy jednak wolicie konstrukcje, które są o wiele większe. A na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!